Witajcie, ja jestem Czarny Wilk, a to jest pięćdziesiąty ósmy odcinek Zagrajmy w God of War. Odcinek rozpoczniemy od tego. Najpierw zobaczymy, chciałbym wyjść na świat, bo coś mówili o śniegu, że zaczął padać. Ale widać, że śnieg padać, też jakaś zmiana. No i dobra, sprawdźmy to ukryte zakończenie w ogóle. Sekretne zakończenie. Wróćmy do domku. Chyba że nie mogę się udać, bo nie mam gry na sto procent. Dopiero się wkurwię i to by na...
Bracia, muszę wam powiedzieć, co się stało, kiedy wędrowaliście po Jotunheimie.
No, słuchamy.
To ma związek z Freją. Odwiedziła mnie.
Co jej powiedziałeś?
Tylko to, gdzie moim zdaniem Odyn może trzymać jej skrzydła. Najwyraźniej za wszelką cenę chce odzyskać ducha walki. Obawiam się, że przerwanie kręgu zemsty nie będzie jednak takie łatwe.
Duch Frey. Czyli w moim skrócie mam przejebany.
Nareszcie w domu. Nie było nas całe wieki.
Trochę tu wietrznie, ale lepsze to niż kora przyklejona do klejnotów.
No i zobaczmy, czy mogę wejść do domu. Mogę.
Pora odpocząć.
Prześpię całą zimę.
O, i będziemy mieli to ukryte zakończenie. Połóż się spać.
No dobra, ujdzie w tłumie.
Śpi.
Nie musisz powtarzać.
Lata później.
Co to było?
Przesłuch!
Kim jesteś?
O, ho, ho, młot.
I napisy mamy końcowe. <laughs> No. Najważniejsze P C developer. Hmm. A teraz co mogę powiedzieć o grze? Bo tam, tam to będziemy koniec gry, nazwałem to. Bo już tam się zaczęło, mieliśmy napisy końcowe. Tutaj już mamy koniec definitywny. Yy, jakby ktoś nie wiedział w ogóle, że można wrócić do tego domu, bo nie wiem, czy to jest oznaczone na mapie. U mnie natomiast to nie było. To znaczy, nawet nie miałem w dzienniku żadnego opisu. Więc przy okazji pytał się, i tu mamy napisy końcowe. I teraz co mogę powiedzieć o grze? No i tak, świetnie się bawiłem. To, że nawkurwiałem na Walkirię, ale jaką to satysfakcję dało, jak i zajebałem. Powiem wam, to jest najlepsza gra poprzedniego roku, która tu wyszła. Tak, w tamtym roku była wyszła, nie dobrze pamiętam, wersja pecetowa. Została wydana. Zresztą ja mówię o wersji pecetowej. No i się bo świetnie bawiłem. Gr- serię ogrywamy cztery miesiące. cztery miesiące temu został wrzucony odcinek. Dokładnie z datą muszę sobie przypomnieć, gdzie ten był. Yy, gdzie on był, gdzie go znalazłem. Czy co ja mówię, nie znalazłem. Co ja kurwa, nie znalazłem, tylko kiedy nadałem mu datę. Ale cztery miesiące temu. Nie, na początku roku tego nie. Nie, nie nagrywałem tego na początku roku. A zaraz zobaczymy po nagraniu tego, po napisach wszystkich wam pokażę. Zobaczymy, którego była data ustawiona. Pierwszego odcinka z God of War'a, bo już naprawdę nie pamiętam. Ale wiem, że Far Cry sześć jeszcze był. Jedna z najkrótszych serii, ale... Ale powiedziałem ci, nawet jakby była dłuższa, to bym się świetnie bawił. Fabuła została świetnie napisana. Świetnie została napisana. Cała, cały wątek fabularny, naprawdę się wkusiłem. Te ostrza jak chaosu dostałem w, rę w ręce swoje, ręko, ręce. Ja się zajebiście tym bawiłem, ja się cieszyłem jak małe dziecko. Przyznam się, obejrzałem. Obejrzałem i oglądałem już wcześniej tę serię, oglądałem serię u innych youtuberów i mówię, kurwa, kupię sobie kiedyś konsolę i ogram. Kiedyś, mówię kiedyś.
No ale... Ale tego jak wyszło, jak wyszło, to wiadomo, nie mamy serii żadnej konsolowej. A jak się dowiedziałem, że wyjdzie wersja pecetowa, to powiem wam, skakałem z radości jak małe dziecko. Małe dziecko, które kurczę lizaka dostało. Skakałem z radości. I powiem wam tyle tak, mnie korciło, żeby ograć to od razu. Już cały, wiadomo, odkąd zacząłem tą serię, przejechać całość, przekonwersować, nagrać całą grę i powrzucać po kolei. Ale jeśli, tak jak zrobiłem jak wcześniej z Cyberpunkiem. Typu, że nagrałem trochę, potem za jakiś czas dograłem do końca całą grę. Teraz to tak jak to nagrywam, mamy dzisiaj dwudziestego piątego czerwca, a to ja nie wiem kiedy, a to pewnie w lipcu powstaną te odcinki. Ten wpadnie. I właśnie też nie wiem, jak to pójdzie. No bo wiedziałem już, bo przypomniałem sobie, że to już będzie koniec gry i nie opłaca mi się już brać tego, już końcówkę i tam nagrać na przykład. Bo bym dograł do pięćdziesiątego piątego miałem odcinka nagrać, bo tam już podchodzę, to tam niech będzie dycha, niech będzie pięćdziesiąt pięć. To już mówię, ale wiem, że to już jest końcówka gry, to już mówię, dowalę do końca. Jak, jak mówię, mam pięćdziesiąty ósmy. Tak dobrze powiedziałem, jak dobrze nic nie pojebałem, pięćdziesiąty ósmy. I powiem tak, trochę mi, trochę jakbym miał oceniać od jeden do dziesięciu, powiedzmy tak, wątek fabularny dam na dychę. Cała walka czy wszystko, no to już dam na siedem na dziesięć. Moja ocena, jeżeli chodzi o walkę, jak to wygląda walka, bo trochę, może też i moja wina, bo trochę to na P C zostało dziwnie zrobione. Bo na przykład, no, chodzi mi o to, że trochę się mogłem przyzwyczaić tylko. Czasami były problemy, że nie mogło wyłapać. Mi na przykład klawiszologię nie wyłapywała. Jak używałem szału, cisnąłem i nie mogło w ogóle, czy tam raz, dwa nie naciskam, a tu mi w ogóle nie wyłapuje gra. Ale tu nawet tego można nie brać pod uwagę. Jeżeli chodzi o walkę, bo walka była świetnie zrobiona, tylko ze sterowaniem trochę. I świat? Świat według mnie nawet fajny, nawet imersja świata, wiecie, wrócimy do lokacji starych, których już zwiedziliśmy, wybiliśmy wrogów, a tam się okazuje, że wrogowie nowi są. Nawet oni są w podobnych poziomach do nas. I to jest w ogóle fajne. Chociaż jeżeli mój najgorszy wróg, którego nie lubię, to te wilkołaki, takie te...
Takie, jak one się nazywały, takie, takie jak wilkołak można powiedzieć, ja ich nie lubię, bo kurczę, robię u nich przed ich atakiem i tak mnie musi zahaczyć kolega tymi pazurami, dlatego ja ich nie lubię. Cancel Wolfy też tak samo. Bo to kurczę, czasami wezmę, zdążę zrobić kontra i zaatakuję, a coś mi się odwinie, mnie zaatakuje. Ale dubbing? Nie ogrywałem oryginalnego dubbingu. Ale ogrywałem pol- ale ogrywaliśmy polski. I powiem tak. Taką klasę to ma, że zabraknie, zabrakłoby mi tego. Żeby to ocenić, brakuje... Powiedzmy tak, dubbing tak zajebisty był, że ja sobie nie wyobrażam nowego God of War'a i nie będzie miał polskiego dubbingu i tej samej obsady. No Atreus to ja rozumiem, że on trochę starszy jest, to go tam zmienią. Ale reszta obsady, Artur Dziurman jako Kratos, Karolina jako Kalina, czy jakoś tak. Nie mam, nie mam przed sobą tej listy. Nawet może wyjdziemy potem i wam zobaczymy i powiem kto. Jak wyjdzie do końca. Jak oni by się zmienili, to ja nie zdzierżyłbym. To już wolałbym na oryginalnym grać. No chyba, że jakiś świetny by był jak ten, to co innego. Ale ci, co odwalili aktorzy tutaj... Czy Paweł Szczęsny jako Brok? To jest tak, jak ja usłyszałem jego głos jako Broka w pierwszych odcinkach, jego spotkaliśmy pierwszy raz, to jak mi się uśmieszek na twarzy robił, bo ja tą postać znam. W ogóle z gier w ogóle znam ten głos. O to mi chodziło. To zostało tak pięknie zrobione, że lepiej nie mówić. Przecież jak mówię, akurat mam Pawła Szczęsnego przed sobą, jeśli to już nie pojebałem, to aż mam przed oczami Zoltana Ciwaja. Ja mam go przed oczy, oczymy, oczyma, oczma, oczami chciałem inaczej powiedzieć. Łoczętami, o. To mam akurat Zoltana przed sobą. Wypierdalać. <laughs> A nie, to był akurat ten krwawy. <laughs> Ale kurczę, Zoltana Ciwaja znać. A dobra, to nie jest Wiedźmina akurat, tylko mamy tu God of War'a. Czego brakuje mi, jeżeli trochę fabuła mogła być dłuższa. Dłuższa fabuła mogłaby być. Nową grę plus sobie, nie wiem, nie wiem, czy mi się gra nową plus to odpalę, bo tam tylko nowa zbroja. Mogę, wiecie co, od, możemy odpalić, zobaczyć co, co z czym się je, jak to wygląda. Nowa gra plus. Jestem bardzo tego ciekawy, jak to będzie wyglądać. Nowa gra plus. To wam mogę odpalić i zobaczyć.
Jasno, może ktoś powie, że już przestałem te napisy pokazywać, bo wiadomo, to jest przedłużenie sztuczne odcinka, tak niepotrzebne. No też muszę, też nabijam odcinki, czekajcie. Ale możemy przejść, wiadomo, może będzie tu obsada polska, zobaczymy gdzieś tam na dole. O! Przewinąłem, dobra, teraźniejszość.
Atreusie, jesteś gotów?
Tak, ale miałem dziwny sen. Fimbulwinter się kończył. I Thor tu przyszedł po nas.
To był tylko sen.
Ale strasznie dziwny. Rzeczywisty. Może to przyszłość?
W takim razie pomartwimy się jutro. A dziś mamy coś jeszcze do zrobienia. Chodź.
Wszędzie mamy się karę te ślady, fajnie to wygląda. A czy to to z toporem? <laughs> Ktoś fajnie bawi. Może to nie jest zbyt realistyczne. W jakimś stopniu jest może to realistyczne, ale nie tak pewnie na sto procent jakoś tak, ale tak fajnie to bawi. A jestem ciekawy, czy może wiecie, po odblokowaniu nowej gry, e, zakończenia, wiecie, tego zakończenia, ciekawe, czy może chłopaki mają, znaczy te, Brok ma coś nowego. Jestem tego bardzo ciekawy. Ja powykonywałem trochę tych zadań, ale wiecie co, ja już sobie to odpuściłem.
Znasz więcej historii Mimir?
Pewnie, chłopcze, chętnie się nimi podzielę, ale lepiej na łodzi. Tutaj coś mnie rozprasza.
No na łodzi powiadam. No zaraz na łódkę pójdziemy, może jakąś opowie historię. Tam trzeba tu się nabiegać, kurczę, że coś odblokowała brama, ale fajna gra wczytywania. Tam widać, tu się chodzimy i tu się te drzwi mogą nam pokazać. O, widzicie? Jaką grę wczytywania to zrobili? Nawet nie, nawet świetnie, nawet nieźle zrobiłem. Fajnie, jakby tak więcej gry tak robiło.
Jak wyprawa do Jotunheimu?
Może dałbyś im chwilę spokoju, co? Młody dowiedział się, kim jest. Nie potrzebuje przesłuchania.
Brok, wiedziałeś?
O, wiedzieliśmy, że Faye jest ostatnią strażniczką Jotunów w Midgardzie. Dlatego zrobiliśmy topór. Liczyliśmy, że przywróci równowagę.
Po tym, jak Thor narobił bigosu z naszym młotem.
Ale koniec końców wybrała inną drogę. Wybrała, cóż, was. Obu.
Widocznie uznała, że w ten sposób zapewni gigantom przetrwanie. A teraz wszystko jest w waszych rękach.
Proszę, proszę, młody Jotun tuż pod naszym nosem. A do tego syn Lofi Sprawiedliwej, powinienem był się domyślić.
No i to rozumiem.
Czyli nic tutaj nie ma nowego.
Jak chcecie.
A może zobaczmy, czy czegoś jeszcze nie ominąłem.
Jasne, sklep otwarty.
Nie, nic nie ominąłem, ale kupić też w ogóle nie mam co, nic nowego nie mam.
Tak, chłopcze? Zajmę się czymś innym.
Ale chodźmy na tą łódkę, czy on ma jakieś nowe historie dla nas mają. Ma ten, Mimir ma.
Opowiesz coś jeszcze o gigantach?
Jeśli trafisz na więcej takich ołtarzy, wszystko objaśnię.
Aha, tylko tyle do powiedzenia? Ale wiesz co, jestem ciekawy, tylko zrobię sobie zapis takiej gry. Ręczny. Nowa gra plus, jak to będzie wyglądać? Znaczy nowej gry z aktualnym poziomem wyposażeniem, srebrem i zakupionymi przedmiotami. Na pewno? To napisz nad tym. Jestem bardzo ciekawy, jak nowa gra plus wygląda. A wy? Znaczy wiem, że to jest gra od nowa, ale zobaczmy, jak to wygląda w ogóle. Ekwipunek czy jakoś tak. No to normalnym bierzemy. Wyważona rozgrywka. My to już pamiętamy w ogóle, ale co tam? To zobaczcie, jak inaczej będzie wyglądać w tym stroju. Ale widać, te bandaże znowu mamy. <clears throat> Widać, to nawet topór jest zmieniony. A dobra, przecież my to już widzieliśmy. Bo mnie interesuje, jak wygląda to drzewko i to inne wygląda. Jak tam wygląda to? Tak, wszystko już mam. Umiejętności tak samo, powykupywane wszystko. Tak, byłem tylko bardzo tylko ciekawym, jak to będzie wyglądać. To ja teraz co, mogę zakończyć grę, bo chciałem tylko to zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Bo już pamiętacie, grę przechodziłem już. Pamiętamy te początki historii. Tylko byłem bardzo ciekawy, jak to będzie wyglądać. No i tylko teraz widzicie, przełączyłem się na inny ekran. Może zobaczmy sobie ten, no. Co ja miałem sprawdzić w ogóle. Zobaczyć obsadę, bo w ogóle nie wiem, gdzie zapomniałem. No i jak dobrze, Artur Dziurman, dobrze widziałem, Atreus, Bernard Lewandowski, Maciej Kosmala, Baldur, Karolina Kalina, to się dokładnie jakoś tak. Dobrze, dobrze pamiętałem. A jeszcze zobaczmy, kiedy wyszedł odcinek akurat pierwszy, czyli mamy akurat jak nagrywałem dwudziestego piątego czerwca. Zobaczmy, zarządzanie filmami, zaraz sobie zobaczymy, kiedy wypuściłem God of War'a pierwszego. No i będę musiał daleko iść, bo już naprawdę. No jeszcze, jeszcze, jeszcze idź, jeszcze. Mhm, tu już widać, co live wychodziły jeszcze z Cyberpunka. A na początku, styczeń, styczeń, dwudziestego szóstego stycznia. To mniej więcej cztery miesiące.
No więc zobaczmy. cztery miesiące, jeżeli dobrze pamiętam. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec. Hmm. No, tak z pięć miesięcy bym kurwa powiedział, a nie tyle. Coś mnie tu kurwa oszukali. dwudziestego szóstego stycznia. Powiedzmy te pięć miesięcy, że nic nie jebnąłem, bo już kurwa przez ten skwary to człowiek nawet nie myśli. Się się kurwa mam trzydziestkę za oknem, że kurwa okno otwarte. Ma chwilę wiatrak wyłączyłem i kurwa kaduchota się zrobiła. Ale co mówić, jestem dumny. Się udało tę grę ukończyć. Tyle mam zrobione. Na stówę nie robię, bo już nie warto. Bo już kurczę mam dość. Ale jak mi nie chcą, kruki się mi zbagowały, te e, potyczki w szczelinach mi się te zbagowały, to ja nie chcę wiedzieć, co mi się jeszcze zbagowało. Jak będę grał przy następnym, wiadomo, zrobię sobie jeszcze raz, będę grał w God of War'a, to wtedy ja sobie postaram się grę wyczyścić na sto procent. Znaczy sobie zrobić platynkę. A tak, na razie nie zamierzam. Więc dziękuję, że wpadliście. Komentował Czarny Wilk, to był ostatni, teraz definitywnie ostatni odcinek God of War'a, czyli pięćdziesiąty ósmy. Dziękuję bardzo. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Na razie i zachęcam do innych moich serii. Na razie!